Dzień dobry. Opinia użytkownika łodzi Kontra 450 po 4 sezonach użytkowania. Łódkę tą używam do pływania w czasie wakacji na wodach chorwackich. Bezpiecznie tą łódką można pływać po morzu do 6 osób. Maksymalny silnik, jaki można zamontować w Kontrze 450, jest to silnik 60-konny. Pozwala on na pływanie w 6 dorosłych osób, 60 litrów benzyny, bambetle w bakistach, jakiś dodatkowy sprzęt. Ja zamontowałem silnik 50-konny. Daje on sprawną możliwość wchodzenia w ślizg przy 4 osobach dorosłych, 60 litrach benzyny, bambetlach w bakistach, zgrzewce wody. Przy zakupie silnika musicie pamiętać, aby silnik był wyposażony w elektryczny trym. Jeśli kupicie silnik bez elektrycznego tryma, będziecie mieli kłopoty z opuszczaniem i podnoszeniem silnika. Uważam, że producent powinien popracować nad wzmocnieniem pawęży, tak by można było wieszać silnik co najmniej 90-konny. Przy silniku 90-konnym Kontra 450 byłaby dużo sprawniejszą łodzią. Pantograf, który widzicie w tej chwili, jest mojej produkcji. Sprawdził się znakomicie podczas pływania w Chorwacji. Można na nim wieszać silnik 4, 5, 6-konny pomocniczy, z tym, że trzeba pamiętać, że musi mieć on długą stopkę L. W dolnej części pantografu po prawej stronie zamontowałem ucho holownicze. I już na tym uchu ciągnąłem łódkę, która miała na morzu awarię. Polietylen, z którego jest wykonana łódka, jest materiałem bardzo plastycznym. <clears throat> W tym roku w jednym miejscu przytarłem łódkę o nabrzeże. Takie ślady można bezproblemowo zlikwidować samemu papierem ściernym i lutlampą. Procedura likwidacji takich śladów jest podobna do likwidacji śladów rys na samochodzie. Z jednej strony widzimy uszkodzenia mechaniczne z tego roku, po drugiej stronie łodzi uszkodzenia mechaniczne z tamtego roku, które zostały zlikwidowane.
Do transportu kontry bezwzględnie jest potrzebne są płozy. Płoza musi mieć od 1,80 m do 2 metrów długości, żeby ładnie łódka obsiadała na takiej płozie. Mało tego, grubość płozy musi mieć około 3-4 cm, by płoza nie poddawała się ciężarowi. <clears throat> Dodatkowym miejscem podparcia, które mamy w tej chwili jeszcze nie zrobione, powinno być tutaj, ewentualnie płoza powinna być zamontowana w tym miejscu.
Ponieważ
Zrobiłem błąd i pomalowałem łódkę od spodu farbą antyporostową. Nie róbcie tego. Polietylen jest wystarczająco dobrym materiałem do czyszczenia i nie trzeba malować łódki od spodu jakąkolwiek farbą. Z łodzi, jak już wspomniałem, jestem naprawdę bardzo zadowolony. Łódką można podpłynąć na brzeg, do brzegu. W razie takich delikatnych uszkodzeń, jakie przed chwilą pokazałem, można bezproblemowo je samemu zreperować, wyczyścić bez specjalnego kłopotu. Co nie znaczy, że łódka nie ma kilku drobnych wad. Tak jak kiedyś wspominałem, uważam, że dodatkowo powinna mieć tą aluminiową blachę, którą sam zamontowałem, która się sprawuje bardzo dobrze. Uważam, że płyta, która jest zamontowana fabrycznie, jest za miękka i na pewno po tych 4 latach użytkowania byłyby ślady rys i różnych innych delikatnych uszkodzeń mechanicznych, co nie wygląda za pięknie. Rzeczą, która na pewno jest do poprawy przy kontrze, jest kokpit. Kokpit, uważam, jest zupełnie nieprzemyślany, za wąski i w sumie średnio wygodny. Ja akurat mam zamontowany stary silnik Yamaha, jak to każdy nas widzi, gdzie w komplecie były duże zegary. Jednak nawet przy małych, nowoczesnych zegarach, przy silnikach czterosuwowych, nowoczesnych silnikach czterosuwowych, uważam, że jest za mało miejsca na montowanie tych zegarów, przełączników i innych urządzeń, które byście chcieli sobie zamontować.
Dobrym miejscem na akumulator jest bakista za sternikiem. Można tam bez problemu upchnąć spory akumulator, apteczkę, gaśnicę, drobne klucze, wszelkie narzędzia do naprawy. Gdybyście kiedykolwiek chcieli nabyć Kontrę 450, a w wyposażeniu mieć fotele, koniecznie kupcie fotele kubełkowe. Dają one poczucie bezpieczeństwa i stabilności na wodzie. Linię paliwową pociągnąłem sobie od silnika po dolnej części pokładu rurką w osłonce do karnistra 40-litrowego. Wadą i zaletą polietylenu jest to, że jest elastyczny. Z jednej strony bardzo mu to służy, z drugiej strony troszeczkę zawraca użytkownikowi głowę. Nie wiem, czy tu widać, jak podłoga, patrząc od pawęży, unosi się delikatnie w górę w stronę środka fotela, następnie opada od fotela w stronę dziobu. Jest to prawie niezauważalne, jednak istnieje. Nie wiem, czy to są błędy konstrukcyjne delikatne, czy może to jest wina właśnie miękkiego, twardego materiału elastycznego, z jakiego jest wykonana, ale taka rzecz istnieje. Dlatego podkreślam, bardzo ważne są mocne, bardzo mocne wsporniki, <clears throat> czyli szyny, które są wzdłuż, oraz dodatkowe podparcie, które powinno być jeszcze zamontowane gdzieś w okolicach tego miejsca. To podparcie będę montował w tym roku.
Oczywiście tak naprawdę nie wpływa to na jakość pływania łodzi. Przy położeniu tej łodzi na wodę te wszystkie niedogodności polietylenu prostują się. Po 14 dniach na wodzie wszystko praktycznie jest prościusieńkie. Co nie oznacza, że nie należy dokładnie tej łodzi kłaść na przyczepę podłodziową przy jej ściąganiu. Uważam, że łódź jest warta polecenia. Producent mógłby tam z niektórymi rzeczami się poprawić, ale ogólnie jest ok. Przy montowaniu pasami łodzi do przyczepy podłodziowej głównym pasem powinien być pas końcowy, który w tej chwili nie jest zamontowany, oraz mocowanie przy dziobie. Ten środkowy pas, który jest w tej chwili zamontowany, używam jako zabezpieczenie, aby łódź nie zsuwała się z płus. I jest on zamontowany sztywno, co nie znaczy, że podczas ściągania wyciągnięte są z pasa wszystkie dostępne soki. Bardzo uprzejmie dziękuję. Do widzenia.